Przyszła jesień, spadły liście, spadła temperatura, spadł również poziom endorfin. Dlatego dokładamy jeszcze do tego cegiełkę i wszystkie wasze ulubione piosenki z wesołych zamieniamy na smutne. Każda osoba, którą spotkaliśmy na mieście lub w domu, będzie musiała odgadnąć, jaką piosenkę przearanżowaliśmy na smutną. Na każdego, kto zgadnie, czeka nagroda, w jakimś stopniu powiązana z piosenką. Przynajmniej według mnie. Mamy tak, cebulę, dżem, koronę, gąbkę. Najdziwniejsze zakupy życia. Dogramy chociaż do końca, dobra? No dobra, ale musisz jeszcze powiedzieć, co to było.
Czarna Spicy.
Jasne, gratulacje. Nagroda dla ciebie to jest, słuchaj, metalowy kubeczek. I to jeszcze taki gustowany, bo się sam miesza i jest też na ciepłe.
Wow, mega.
Więc lejesz pół na pół i masz już od razu gotowe.
Mega dzięki.
Dzięki wielkie, dziewczyny. Wiecie co to?
As It Was Harry Styles.
Serio? Od razu zgadłaś? Mega, gratulacje. Okej, so you know now? As It Was by Harry Styles. Yes, very nice. This card is called Us. So this is us, as it is. Thank you very much. <laughs> Siema, wiecie co jutro mam? Egzamin z czyszczenia kontrabasu.
No i dobra, kto pytał? Nikt!
Ale nie po to was tu wezwałem, bo uważam, że co tak tylko oglądacie i oglądacie, a może byśmy się czegoś nauczyli, co? Wytłumaczę wam, czym się różni dur od mola. Na pewno słyszeliście gdzieś tam przy ognisku, jak ktoś grał teraz C-dur, teraz e-moll. No to słuchajcie, już musicie się dowiedzieć, co to. W muzyce rozróżniamy dwa tryby. Dur i moll. Dur jest wesoły, lecymy dur. Natomiast moll jest smutny. Słuchajcie, tak brzmi C-dur na przykład, czyli C wesoły. A tak brzmi smutny, C-moll. Także my w tym filmie zamieniamy głównie akordy durowe na molowe, dlatego te piosenki się robią takie bardzo smutne. Więcej takiego uczelnianego życia jest na moim Instagramie, gdzie codziennie wrzucam jakieś Instastory czy coś. Ci, co oglądają moje Instastory, możecie napisać komentarz, czy wam się podoba. Ja to wszystko czytam. Także dobra, wracamy do filmu już. Dobra, mamy zwycięzcę tutaj. Jeśli zgadłeś, to za piosenka, co to było?
Wehikuł czasu Jam.
Dobrze! Nagroda dla ciebie jest jam.
Dziękuję.
Masz na jakiś jam session. Chyba że macie jakąś piosenkę, którą chcielibyście usłyszeć jako smutną, a my wam ją zagramy.
Przez oczy zielone.
Jak? Przez twe oczy zielone? No to próbujmy. Przez te...
Ja wiem.
To naprawdę brzmi romantycznie.
Ej, ja bym nie poznał. Złapaliśmy tu parę młodą, oni teraz robią sobie naturalną sesję, widać, i będziemy do nich podbijać. Musimy ich zagrać. Chodź. Przepraszam, czy macie może dosłownie sekundkę?
No.
Na to nagrywamy tutaj odcinek, gdzie zmieniamy wesołe piosenki na smutne i musicie tylko zgadnąć. To zajmie dosłownie 10 sekund.
Ej, ja wiem, o co chodzi, ale nie przypomnę sobie teraz.
ABBA Dancing Queen. Tak, dokładnie, ale jest smutne, nie? Fajnie zmienione na smutne.
Tak.
ABBA Dancing Queen. Tak, proszę pięknie, Dancing Queen. Teraz będzie Dancing Queen. <laughs> Także dziękuję wam pięknie.
Super, dzięki serdeczne.
Fajnie, tyle.
Dzięki, dzięki.
Miłego, miłego dnia. Mamy tutaj zioma YouTube. Twoja. <laughs> Zarąbiste.
Jak to się nazywa? Whisky moja żono to?
Tak! Zgadłeś! Czyli wiecie, co za piosenka, ale nie znacie tytułu.
Wciąż chodzi pijany, tam Tak, dokładnie.
Tak, tak, tak. I tam jakby...
Wehikuł czasu. Nie.
On, co? Właśnie Wehikuł Czasu to jest... Tego samego zespołu to jest piosenka.
Whisky.
Whisky.
Dżem.
Tak. Dobra, graj.
Wiesz, jak...
Teraz to grasz. Dobre to jest. No i tyle.
Dobre, dobre.
Dobra, piosenka wiesz jaka była, nie? Znasz tytuł?
Whisky moja żona.
Tak.
To jest dżem.
I co możesz dostać w takim razie w nagrodę?
Marmeladę.
Nie, no już, ale myśli podobnie, bo co możesz dostać?
Żoną to mistrzem.
No właśnie.
<laughs> Ale to chyba tak nie działa, nie?
No działa. No dostajesz łychę.
<laughs> Super!
<laughs>
Woohoo!
Tutaj była podpowiedź, w związku z tym waszą nagrodą może być to, że możecie nam zadać piosenkę, jaką mamy zagrać na smutno. Do tańca, na, na, na. A ja tego nie znam.
To pójdź, no to czekaj, czekaj, nie, pójść.
Jakim cudem? Nie, to my się nauczymy w takim razie.
Nie, no masz 30 sekund.
Dobra, mamy.
Macie to?
No!
12 sekund.
Brawo! <laughs> Zgadliście. Dzięki wielkie.
Serio? Tak szybko?
Słuchałam jadąc tutaj tego.
Co ty mówisz? I co to jest?
All Star.
No dobra, ale musisz jeszcze wybrnąć, musisz się jeszcze domyślić, jaki dostaniesz prezent. Z jakiego to jest filmu?
Ze Shreka.
Dobra, i Shrek jest kim?
Ogrem.
A ogry, jak wiadomo?
Są straszne.
I jeszcze coś o ograch wiadomo.
Są zielone, duże.
Coś mają. No dobra, ogry są jak cebule, mają warstwy.
A, mają warto.
Gratulacje.
Przyda się, dziękuję.
Nie no, dla studenta
No.
Dla studenta się...
zajebiste, to naprawdę.
Ja sam to z bólem serca oddaję, wiesz? A, śmignął mnie, łysnął mnie.
To jest najgorsze, że jakby melodia jest znana, ale właśnie no, ale tytułu...
Ale nie wiecie co to. No właśnie, ale to dobrze.
SpongeBob kanciastoporty.
Nie znają. Tak, i co? I się udało. Gratulacje. Dobra, uwaga, nagroda dla ciebie.
To pokolenie.
Sponge, gąbka, proszę bardzo. Naturalna, prawdziwa, super gąbka. Zbieramy się w garażu i zaraz zagramy Karolowi jego własną piosenkę. Słuchaj, mamy dla ciebie ekstra wyzwanie.
Witam ślicznie.
Musisz odgadnąć, jaką piosenkę ci zagramy.
Dobrze.
Jest to smutna wersja wesołej piosenki. W sensie zaaranżowaliśmy po prostu piosenkę na smutno i ty musisz rozpoznać, co to za piosenka. Jeśli zgadniesz, czeka na ciebie nagroda. Fajna nagroda.
O, no Michu, wiem, że fajna, bo tam ostatnio dobrze ci film pierwszy poszedł, to musi być fajna nagroda.
No słuchaj, <laughs> przekona się.
<laughs> Gdzie moje ziomeczki, bo mam dzisiaj dobry humor. Ja no co to jest za piosenka? Aha, dobra, Awaryjne światła.
No, <laughs> czyli tytułu sobie nie mogę przypomnieć.
Tak, ale w ogóle nie, nawet nie, że tytułu, tekst mi sam wleciał, jakby melodia mi zasugerowała tekst, ale nie byłem w stanie powiedzieć i tak co to jest.
Tak. I jest prezent. Tylko musisz dać mi sekundę, bo to niespodzianka.
Okej, dobra.
Dobra, tytuł piosenki jeszcze raz. Mi powiedz.
Są to awaryjne światła.
Super. Awaryjne światła, nie życzę ci takiej awaryjnej sytuacji. Dlatego w zestawie powinieneś jeszcze mieć kamizelkę i trójkąt.
O kurczę pieczone, ej, dobra, szczerze nawet nie wiem, czy mam tutaj, więc się na bank się przyda. Stary, to jest, wiesz dlaczego to jest kamizelka? To jest kamizelka do miniaturek. Miniaturkowa kamizelka. Dbasz o moje wyświetlenia, Michu.
Cześć, zapraszam was jeszcze po odcinku na mały spacer, dlatego że w tym momencie wrzucam swój pierwszy odcinek. Bardzo ważny moment dla mnie. Jest publiczny i klikamy zapisz. 24. Kurde, naprawdę? To jest moment, na który bardzo długo czekałem i w tym momencie to robimy. Pyk. Jest publiczny. I teraz wrzucam Instastory o tym, że...
Piąteczka, tutaj.
Kurde, nawet nie wiesz, teraz takie emocje we mnie. Muszę nagrać od razu story. Wiecie co? Jest film, chodźcie, obejrzyjmy go. Dziękuję wam wszystkim, pogadamy sobie o tym jeszcze. Do zobaczenia za tydzień w niedzielę. Mua.